Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu elektrycznego SUV-a BMW, czyli BMW iX40 xDrive z 2021 roku. Zapraszam. Wersja iX40, czyli do dyspozycji mamy 326 koni mechanicznych, automatyczną skrzynię biegów oraz napęd na 4 koła xDrive. Samochód jest w kolorze granatowym, a kod lakieru to C1M Phytonic Blue. Samochód w stylizacji Sport, wyposażony w reflektory w technologii laserowej, czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamery 360 stopni, felgi w rozmiarze 21 cali. W głębi widzimy sportowy zacisk hamulcowy M w kolorze niebieskim. Mamy tutaj również dostęp komfortowy. Fotele regulowane elektrycznie, lusterka składane elektrycznie. Kolumna kierownicza również sterowana elektrycznie. Przebieg samochodu to 1271 km. Samochód posiada bardzo wiele opcji konfiguracji. Kierownica jest wielofunkcyjna, skórzana. Szybko przeskoczymy sobie przez te widoki. I wyświetlanie na head-upie również możemy sobie skonfigurować. Komputerem pokładowym sterujemy oczywiście za pomocą dotyku albo przy pomocy pokrętła iDrive. Fotele z przodu i z tyłu mamy podgrzewane i mamy tutaj również klimatyzację automatyczną czterostrefową.
Przycisk zmiany biegów i widok z kamery. Widok panoramiczny. A teraz zrobimy sobie widok 3D, który możemy przesuwać oczywiście za pomocą gestów. Niżej mamy dwa porty do ładowania, gniazdo 12V, dwa cup holdery i ładowarkę indukcyjną. Widok zza kierownicy. Przejdźmy sobie do tyłu. Na fotelu kierowcy oraz na fotelu pasażera z tyłu mamy wyprowadzone porty do ładowania. Tutaj wcześniej wspomniane kolejne dwie strefy klimatyzacji i podgrzewanie foteli z tyłu. Ponadto mamy oczywiście dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. No i naprawdę bardzo dużo miejsca. Na pewno każdemu tutaj będzie wygodnie. Miejsce na nogi jest ogrom. Tak właśnie przedstawia się sytuacja przy wzroście 1,85 m. I obejrzyjmy sobie jeszcze bagażnik. Klapa oczywiście jest otwierana elektrycznie. I tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w BMW iX.
Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.